Grupa z Gwiazdą z Boguszy, z powiatu nowosądeckiego, którą opiekuje się, jak zresztą nie pierwszy raz, pan Jan Gut. Młodzieżowa grupa, niby takie onocki w miarę jak hopy, ale młodzieżowa. Z Gwiazdą ostatnia grupa, prawdopodobnie, przynajmniej na dzisiaj. Zapraszamy z Gwiazdą grupę z Boguszy.
Na szczęście, na zdrowie, na to Boże Narodzenie. Co by wam się darzyło wszystko boskie stworzenie. Co byście mieli kury jak świnie, świnie jak krowy, krowy jak konie, a konie jak słonie. Jak słonie! Cielęta, jagnięta, co by wam się darzyły i zawziutko zdrowe były. Co byście mieli konie z białymi grzywami, co byście orali czterema koniami. Jak nie czteroma, to trzoma. Jak nie trzoma, to dwoma. Jak nie dwoma, to jednym, ale nie w jednym. Nie w jednym. Co by wszystkie urodzaje u was zabłyściły, a choroby i złe zmory by was opuściły. Hej, kolenda!
W sławnym czasie niedawnym Kuba, bracie miły, gdym w budzie siedział, anioł powiedział, cuda się zjawiły. Innych aniołów siła ze Panna syna powiła, wesoło głosili. Innych aniołów siła ze Panna syna powiła, wesoło głosili. Śpiewali sobie lezy we złobie w pieluski powity. Pan nieba ziemi na gołym sianie w stajni pospolity.
A co najdziwniejsze rzeczy i ze w naturze człowiecy wielki Bóg zakryty. A co najdziwniejsze rzeczy i ze w naturze człowiecy wielki Bóg zakryty. Pójdę ją wprzódy do naszej trzudy i wezmę koźlątko. A ty, Michale, biegaj po wale i uchwyć kurzątko. Oj, talu, ty weź trzy pecki, ty wachul, zamul tanecki ucieście dzieciątko. Oj, talu, ty weź trzy pecki, ty wachul, zamul tanecki ucieście dzieciątko.
Przyszli my tu, przyszli pod to okienecko, pocieszyć woś dziś od miło gaździnecko, abyście nigdy boso nie chodziła, szwarne i piękne dzieciocki bawiła. Co by było nigdy nie zabrakło na strojne pojcyski, a tobie, gospodarzu, na ciepłe gacioski.
Ajno!
Byście zawsze w zgodzie żyli, nigdy do kościoła osobno nie chodzili. Niech się gosposia ślubnemu bacznie przypatruje, poza kraj ojczysty nie wypuszcza i styrze sanuje. Ty też, gospodarzu, miej oczy otwarte, chary gorącego całusa nie i wybrance.
Heją, kolenda! Kolędzie co dziś będzie, każdy się ucieszy, a kto co mu podarować, niechaj prędko śpieszy. Dać dary swej miary do Pana małego, by nabyć po śmierci zbawienia wiecznego. Kuba stary przyniósł dary masła na talerzu, zobek porę gołąbecków, taki jeszcze w pierzu. Wziął to mego mułek i jajecko gęsie, Bartek nim miał, co dać dobre chęci niesie. Walek sprawił tu steraki, niech od wieczora, nałożywszy dwie kobiele, biegł z nimi przez pola. A tu strawna pod walka nieboroka, stanęły dwa wilki niedaleko krzoka. Gdy zobaczył owe gady, podskoczył wysoko, wielkim strachem przestraszony wybił sobie oko. Uciekł przez krzoki, podarł se chodoki, a wilcy targali z kobieliny raki.
Mości gospodarzu, domowy otworzu, gorzki Otworzyć i miechy nas włożyć, żyta ze trzy wory i wołu z obory.
Hej, kolenda, kolenda, żyta ze trzy wory i wołu z obory. Hej, kolenda, kolenda.
Chleba pytlowego i masła do niego, kostoły nakrywać i talerze zmywać, kozdać głowie wojny, boś Pan błogobojny.
Hej, kolenda, kolenda, oddać Bogu wojny, boś Pan błogobojny. Hej, kolenda, kolenda.
Kartkę do rosołu, sztukę mięsa z wołu, z gęsi przysmażenie, zjemy to moc panie. I ząber zajęty, i do niego więcy.
Hej, kolenda, kolenda, i ząber zajęty, i do niego więcy. Hej, kolenda, kolenda.
Głości gospodyni, domowo mistrzyni, pokaż swoją łaskę, kozak masło faskę. Jeżeli nie skny radę i kłoposyla.
Hej, kolenda, kolenda, jeżeli nie skny radę i kłoposyla. Hej, kolenda, kolenda.
Na szczęście, na zdrowie, na ten nowy rok! Co by was nie bolała głowa ani bok! Co by wam się darzyło w komorze, chodziło w łomorze. Zadaj, Panie Boże! Tylo cielicek, wielo w młodniku jelicek. Tylo tłustych wołków, wielo w dałku. Tylo krów dojnych, wielo na wsi panien strojnych. Co by miały tyle mlycka, wielo wody niesie życka, a śmietany na nim tylo, co by się żółciuśkie masło samuśkie knyciło. Co byście mieli kurki cubate i gęsi siodłate, krowy dojne, panny strojne, na każdym miejscu, żeby stał snopek przy snopku, chłopka przy chłopce, a gospodarz pomiędzy chłopecki, jako miesiącek pomiędzy gwiazdecki. A dejże wam Boże tu wszelakie zboże, niech pojadą kury jak na niebie chmury.
Hej, no kolenda! Pan już idziemy, za kolendę dziękujemy, byście mieli co potrzeba, a po śmierci wprost do nieba. Byście mieli co potrzeba, a po śmierci wprost do nieba.
A za tą kolendę, coście nam dali, byście w tom roku handlowi Dali.
Gdyby bracia w drogę z wieczora, wstąpimy najprzód do tego dwora i będziemy śpiewać wszędzie o tak wesołej kolędzie, hejną kolęda.
Zostać cierpliwie!
I będziemy śpiewać wszędzie o tak wesołej kolędzie, hejną kolęda.